Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zainstalować modyfikacje do G T A pięć. Oczywiście, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. Są oczywiście, na sam początek powiem także dwa typy modyfikacji. Są to modyfikacje takie jak skrypty, które wam umożliwiają w G T A przykładowo yy, dodanie jakiegoś menu, za pomocą którego możecie, nie wiem, latać w powietrzu, spawnować samochody, albo nawet na, teleportować się do różnych miejsc. Ale są też modyfikacje takie jak samochody, albo, nie wiem, ubrania, no cokolwiek. Więc żeby y, zainstalować coś takiego, będzie wam potrzebny Open cztery, czy jak to woli mówić Open cztery. Więc wchodzimy sobie na przeglądarkę i wpisujemy sobie Open cztery. Jak się załaduje, to yy, zaraz wam pokażę, tylko niech to się wczyta do końca. No i gdy nam się to załadowało, to wchodzimy w pierwszą, y, no w ten pierwszy link do tej strony. Więc naciskamy sobie tutaj na ten link. Teraz się znowu ładuje. No i po naciśnięciu tego linku pokazała się nam taka oto strona, gdzie możemy pobrać właśnie Open cztery. Tutaj macie tam jakieś opisy, to nas nie interesuje. Po prostu naciskamy ten zielony przycisk Download Now Open cztery i wersja cztery zero, czyli najnowsza. No więc naciskamy pobierz. No i tutaj mamy już plik, który się nam będzie pobierał, więc zapisujemy ten plik. I teraz, jeżeli już się pobierze, to przeciągamy sobie to na pulpit. Dobra, niech tutaj się do końca to zainstaluje, znaczy pobierze. Tutaj to już możemy zamknąć, oczywiście angielski wybieramy i kontynuuj. Teraz tutaj zaznaczacie, że akceptujecie tutaj te warunki yy, i licencje i dalej naciskacie continue. No tutaj jest miejsce instalacji, gdzie ma być to zainstalowane. Tutaj lepiej nic nie zmieniać. Dalej idziemy, continue. No i tutaj nam da zapytanie, czy chcemy to pobrać. No więc dajemy tak. I to już się nam y, tutaj pobiera wszystko, więc ja zrobię cięcie, bo nie będę wam pokazywał, jak się pobiera.
No teraz już rozpoczęła się instalacja, za sekundę już będzie nasz OpenIV. Dobra, jeżeli już się zainstalowało, to zamykamy instalator. No i pojawiła się nam tutaj ikona. No dobra, jeżeli już mamy to zrobione, to jak teraz zainstalować do G T A jakiś samochód? O więc, żeby zainstalować coś, no to wchodzicie sobie z powrotem na y, przeglądarkę internetową. Wchodzicie sobie na stronę G T A pięć Mods, link macie w opisie. I co by tu zainstalować? Przykładowo edytor mapy. Więc jeżeli chcemy sobie zainstalować edytor mapy, no to pobieramy sobie to po prostu. Zaraz się powinno rozpocząć pobieranie pliku. O, już się pobrało. To był mały plik, więc wiecie. Przerzucamy sobie na pulpit i co by tu jeszcze zainstalować? Może mój radiowóz. Czekajcie, moje pliki. Bo ja też robię mody. Jak wiecie, to możecie sobie pobrać, jeżeli was interesują takie samochody. Tutaj radiowóz mamy Albany Primo, ja sobie go tutaj pobiorę. Zrobię cięcie i będziemy dalej, to znaczy pokażę wam dalej, jak instalować te właśnie samochody do G T A. No i dobrze, jeżeli już mamy pobrane jakieś tam dwie przykładowe modyfikacje, no to yy, jeżeli chcemy zainstalować radiowóz, to wchodzimy sobie w OpenIV i wybieramy sobie Windows. To są jeszcze opcje takie jak PlayStation cztery, ale nie wiem po co dodali, skoro nie da się instalować modów na PlayStation cztery, ale też przypadkowo to nie jest, ponieważ są różne jakby exploity na PlayStation, z których ja nigdy nie korzystałem, ale coś tam hakerzy wykombinowali, tam się da niby instalować te mody, ale ja wolę sobie nie popsuć tutaj nic, więc dobra. Może tym tematem z PlayStation cztery zajmiemy się kiedyś, ale na razie yy, mody na Windowsie. Dobra. Jeżeli yy, na nowo zainstalowaliście OpenIV, no to tu musicie wybrać lokalizację swojego G T A, więc tu naciskacie sobie Browse i szukacie folderu ze swoim G T A. Ja tu już od razu mam w zakładce i tutaj wybierz folder. Tutaj piszę, że yy, ten sukcesem to znaleziono i teraz naciskamy Continue. I teraz tam coś odkodowywuje, więc musimy poczekać. No i dobra, jeżeli już wszystko się nam tutaj załadowało, odkodowało tam jakieś klucze, bo tam coś odkodowywało przed chwilą, to możemy rozpocząć instalację naszych modyfikacji. Więc żeby roz-, ten w ogóle cokolwiek zainstalować, to naciskamy sobie na górze tutaj ten przycisk Edit Mode. Tutaj zatwierdzacie to i teraz możemy edytować pliki.
I teraz musicie stworzyć sobie folder mods, naciskając prawym przyciskiem myszy i tutaj new i folder i sobie go nazwiecie mods. Ja już ten folder mam, więc go nie muszę tworzyć. Jeżeli już stworzyliście taki folder, to y, tutaj jak widzicie macie plik update oraz x sześćdziesiąt cztery, więc te dwa pliki po prostu y, skopiujecie i wkleicie je do folderu mods. O, właśnie w tym folderze. Tutaj ja już mam te foldery, możecie jeszcze skopiować folder x sześćdziesiąt cztery E I R P F oraz inne, jeżeli coś tam będziecie instalować. Te pliki się znajdują tutaj, to są właśnie wszystkie te pakiety, w których się znajdują dane gry, tam samochody, ubrania, wiecie, wszystko. Więc dobra, jeżeli już taki folder zrobiliście, bo to trochę długo będzie trwało, zanim kopiuję, skopiuję taki wielki plik, on tam parę gigabajtów waży. Wchodzicie sobie w ten folder i tak. Teraz bierzemy sobie przykładowo ten radiowóz, który ja zrobiłem. Tutaj to zamykacie i tutaj macie w każdym pobranym pliku taki plik readme. Ja też go tutaj zamieściłem. W tym pliku są instrukcje, jak zainstalować dany samochód lub jakąś tam inną modyfikację. No i tutaj macie instalację, tak? Yy, czyli wchodzicie sobie do OpenIV, do folderu waszego mods, no i tutaj do x sześćdziesiąt cztery I R P F. No jeżeli tego nie macie, to po prostu ten folder musicie tutaj skopiować. No i dobra. Więc wchodzimy sobie do x sześćdziesiąt cztery E I R P F. Tutaj mamy, że mamy wejść do levels, więc wchodzimy do levels, G T A pięć, Vehicles, I R P F. I tutaj napisałem, że wszystkie te pliki z folderu mamy przeciągnąć tutaj. No więc zaznaczamy wszystkie te pliki i wklejamy sobie. O, i już mamy tam zainstalowany radiowóz. Jeżeli byście teraz odpalili grę, to byście tam mieli właśnie ten samochód. No jeżeli instalowaliście tam przykładowo ubrania, to byście mieli nowe ubrania. Więc instalacja takich rzeczy jest banalnie prosta. Tutaj nie wymaga tutaj jakichś umiejętności programisty czy czegokolwiek. Bardziej ja muszę mieć zdolności programisty, żeby mody robić. <laughs> Ale wiecie, dobra. Jeżeli to to zainstalowaliśmy. Jeżeli chcemy instalować takie mody jak edytory mapy, czy jakieś tam inne tego typu skrypty, no to wchodzimy sobie tutaj I tu mamy wszystkie pliki, które mamy zainstalować. Ale gdzie je dokładnie właśnie zainstalować? Musicie najpierw zrobić sobie folder scripts. Ja już go mam zrobionego, więc nie muszę tworzyć. Tutaj mam swoje inne skrypty pobrane. Ale zanim zainstalujecie taki, takiego map editora, to musicie zainstalować script hooka. Link macie w opisie, zaraz wam pokażę, jak go zainstalować. I po prostu wchodzicie sobie do tego stworzonego folderu scripts, zaznaczacie wszystko i tutaj wklejacie. O, i mamy tam zainstalowanego map editora. Ale żeby on działał w grze, to musimy zainstalować właśnie script hooka. Więc wchodzimy sobie z powrotem na internety, wpisujemy sobie script hook, poczekamy, aż się załaduje i wchodzicie teraz w pierwszy link, który jest na górze, czyli ten. Wchodzicie sobie w to, znowu czekamy, aż się załaduje. No i dobra, musicie sobie to pobrać, bo inaczej wam to nie będzie działało. Tutaj, jak widzicie, macie nawet dodatkowy trainer, za pomocą którego możecie spawnować samochody w G T A. Więc pobieramy sobie to. Teraz przerzuci nas na tą stronę, gdzie się znajduje ten plik do pobrania. No i mamy tutaj tą stronę. I tu mamy y, ten link do pobrania, więc naciskamy sobie download. No i tutaj się automatycznie rozpoczyna pobieranie. Ten plik bierzemy sobie na pulpit, oczywiście. Jeszcze jedną rzecz musimy zainstalować, czyli ScriptHook kropka net. Oj, coś się u mnie popsuło. Poczekajcie. Wpisujecie sobie po prostu ScriptHook kropka net. Wchodzicie sobie w to i pobieracie. No i tutaj macie taką dziwną stronę. Jedziecie sobie na dół i tutaj macie ScriptHook V donet zip. Naciskacie sobie na ten plik i teraz się wam on pobiera. Minimalizujecie sobie okno i bierzecie na pulpit ten plik. To już możecie zamknąć internet, bo nam nie będzie potrzebny. No i otwieramy te nasze pobrane pliki. Wchodzimy sobie tutaj w folder bin i wszystkie te trzy pliki wklejamy do naszego głównego folderu z G T A. Dobra, jeżeli już zostały dodane, to teraz tego script hooka V net.
Tutaj to zamykamy, bierzemy wszystkie pliki licencji oraz pliku readme nie musicie brać, bo to te pliki są nam niepotrzebne i po prostu je wklejacie. No i to tyle. Już wszystko zostało zainstalowane. Mamy samochód, mamy ten edytor mapy. Teraz uruchomię G T A, żeby wam pokazać, że nie ściemniam. Więc dobra, to już możemy sobie po prostu zamknąć. Tutaj map editora możemy też usunąć, co, co ja włączyłem. No dobra. I uruchamiamy G T A. Pokażę wam, że wszystko działa jak powinno działać. Ja teraz zrobię cięcie, widzimy się już w grze. No, jak widzicie, już jestem w grze, więc teraz przetestujemy, czy wszystko działa. Tak, F siedem, jeżeli naciśniemy, to edytor mapy, wszystko tutaj nam chodzi. Możemy sobie teraz eksplorować mapę edytorem mapy lub też tworzyć pojazdy, więc ja tu stworzę pojazd, zobaczymy, czy działa ten mój radiowóz, który teraz instalowaliśmy. No, jak widzicie, mamy. To jest moja modyfikacja. Jak chcecie, to mogę wam podać link do tej modyfikacji. To jest y, samochód F B I Albany Primo. Jest jeszcze radiowóz. Jeżeli chcecie mój profil, to też podam w opisie. No i możecie sobie śmigać tymi modyfikacjami już. No i dobra, to by było na tyle, ale teraz dla tych, którzy chcieliby grać w G T A Online. Większość z was się spyta, ale czy jeżeli zainstaluję modyfikację, to czy będzie można grać w G T A Online? Oczywiście można grać w online, ale żeby nie dostać bana, to musicie zrobić tak. Ja teraz zrobię cięcie, wyłączę G T A, to wam pokażę, o co chodzi. Żeby nie dostać bana w G T A Online, że mamy modyfikację, to po prostu sobie wchodzimy do naszego folderu z plikami G T A. Wchodzimy sobie w pulpit i Grand Theft Auto tutaj. I tak, w G T A Online nie możecie grać na modyfikacjach ani na żadnych skryptach, bo po prostu dostaniecie bana za oszukiwanie gry. Więc żeby grać sobie na spokojnie w G T A Online, to bierzecie sobie folder mods oraz bierzecie sobie go na pulpit i folder scripts, żeby nie został wykryty. No i teraz możecie odpalić po prostu G T A i wejść w tryb online. Ale jeżeli z powrotem byście chcieli grać na modyfikacjach w trybie fabularnym, no to po prostu najprościej bierzecie te pliki i przeciągacie je do, z powrotem do folderu z G T A. I nie macie bana, możecie grać w G T A Online bez żadnego problemu. Tylko pamiętajcie, żebyście przed odpaleniem trybu online właśnie wyciągali te dwa foldery, bo inaczej wam dadzą właśnie bana, bo jak wiecie, są modyfikacje menu, które dodają pieniądze, a Rockstar banuje za to, bo to jest po prostu cheaterskie.
Ale więc dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że wam pomogłem, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcji, jeżeli jesteście nowi. No i to tyle, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Jutro pewnie się pojawi odcinek z serii G T A pięć L S P D F R. No zobaczymy, co tam u naszych bohaterów będzie słychać. A więc trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć.